Przeczytajmy fragment z Ewangelii Mateusza, osiemnastego rozdziału, wersety od dwudziestego pierwszego do trzydziestego piątego. Ewangelia Mateusza, osiemnasty rozdział, od dwudziestego pierwszego wersetu. Wtedy podszedł Piotr i zapytał: Panie, ile razy mam wybaczać mojemu bratu, jeśli zgrzeszy przeciwko mnie? Czy aż do siedmiu razy? Jezus odpowiedział: Mówię ci, nie aż do siedmiu razy, lecz do siedemdziesięciu razy siedem. Dlatego Królestwo Niebios przypomina pewnego króla, który postanowił uporządkować rachunki z poddanymi. W trakcie tych porządków przyprowadzono mu jednego dłużnika winnego sześćdziesiąt milionów denarów. A ponieważ nie miał z czego oddać, król polecił go sprzedać wraz z żoną, dziećmi oraz całym dobytkiem i w ten sposób odzyskać pożyczkę. Zadłużony sługa padł jednak na kolana i zaczął prosić: okaż mi cierpliwość, oddam ci wszystko. I Pan zlitował się nad nim, uwolnił go, a dług umorzył. Ułaskawiony dłużnik wyszedł i wtedy spotkał kolegę, sługę, podobnie jak on sam, który był mu winien sto denarów. Doskoczył do niego, chwycił go za gardło i syknął: oddaj coś winien. Kolega zaś padł na kolana i zaczął prosić: okaż mi cierpliwość, oddam ci wszystko. Lecz ułaskawiony dłużnik nie przystał na to. Przeciwnie, doprowadził do uwięzienia kolegi na czas spłaty długu. Gdy inni poddani dowiedzieli się o tym, co zaszło, zrobiło im się przykro. Poszli też i o wszystkim, co się stało, dokładnie opowiedzieli Panu. Wtedy król wezwał sługę do siebie i zarzucił mu: ty niegodziwcze, umorzyłem ci cały dług, dlatego że mnie prosiłeś. Czy i ty nie powinieneś zlitować się nad swoim kolegą, tak jak ja zlitowałem się nad tobą? I rozgniewany wydał go dozorcom więziennym, by zajęli się nim, dopóki wszystkiego nie spłaci. Podobnie mój Ojciec w niebie uczyni z wami, jeśli któryś z was z całego serca nie wybaczy swemu bratu lub siostrze. Tak.
Bycie chrześcijaninem, musimy pamiętać, to nie wyłącznie relacja pionowa, czyli ja i Bóg, ja i Chrystus. Musimy pamiętać, że Chrystus jest głową ciała, którego członkami są inni wierzący. Zbór, Kościół lokalny jest ciałem Pana Jezusa Chrystusa i pomiędzy członkami są połączenia, są więzi, są ścięgna, które je scalają. Yy, Więc jest też i pozioma relacja, czyli bracia i siostry oraz ja. I te dwie relacje kształtują chrześcijańskie życie. Te dwie relacje, ta pionowa i pozioma, są równie ważne, równie ważne w chrześcijańskim życiu. Dlatego też Pan Jezus Chrystus uczy swoich naśladowców, że wiara w Niego związana jest z byciem częścią wspólnoty wierzących. Jest by, związana z byciem częścią ciała Chrystusa. W związku z tym ważne jest, aby wiedzieć, jak w tym ciele, w Kościele, w zborze funkcjonować, jak żyć we wspólnocie ludzi nabytych krwią Pana Jezusa Chrystusa. Szczególnie jest to ważne, że zbór, Kościół lokalny jest wspólnotą niestety nie aniołów, lecz grzeszników. Grzeszników odkupionych przez Chrystusa, to znaczy, że wierzący, chociaż ich ten ciężar grzechu został z nich zdjęty i wina ich została przebaczona, to jednak zmagają się z grzechem, walczą z grzechem, nie poddają się grzechowi, opierają się grzechowi, wszystko po to, żeby uwielbić w swoim życiu Pana Jezusa Chrystusa, Ojca przez Pana Jezusa Chrystusa. Więc ten grzech jest w jakimś stopniu obecny w tych no, członkach ciała Pana Jezusa Chrystusa i w związku z tym może dochodzić do różnych napięć, może dochodzić do różnych przykrych sytuacji, różnych incydentów i wtedy pojawia się pytanie, no co wtedy? Co wtedy, kiedy brat lub siostra zgrzeszą przeciwko mnie? Albo co wtedy, kiedy ja zgrzeszę przeciwko bratu lub siostrze? Dlatego Pan Jezus Chrystus uczy nas tego, jak mamy żyć we wspólnocie wierzących. I dzisiejszy fragment jest jedną z takich lekcji chrześcijańskiego życia, z, z lekcji funkcjonowania wśród wierzących, wśród braci i sióstr. Więc zobaczmy, czego możemy się nauczyć z tego fragmentu, który przeczytaliśmy. I pierwsza rzecz, No, mamy praktyczne, takie bardzo praktyczne pytanie Piotra, pytanie Piotra. Yy... I można powiedzieć, ale zanim do tego pytania dojdę, to chciałbym, żebyśmy spojrzeli na, tak z lotu ptaka, na cały osiemnasty rozdział. Może do tego momentu. Yy, można powiedzieć, że ten osiemnasty rozdział pokazuje nam, jak powinny wyglądać relacje między wierzącymi, między braćmi, siostrami w Panu. To znaczy pokazuje nam, jak powinien funkcjonować zbór generalnie. Yy, mamy tu kilka elementów, które są poruszone w tym rozdziale. I tak w wersetach od pierwszego do szóstego Jezus pokazuje nam, kim w Królestwie Bożym jest osoba, która nawróciła się do Boga przez, przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa i stała się jak dziecko. Jezus uczy, że kto przyjmuje taką osobę, to przyjmuje Jego. A osoba, która przyczynia się do upadku takiej osoby, naraża się na szczególne konsekwencje, na ogromną karę. I to kształtuje, tak, takie podejście kształtuje, no, powinno kształtować relacje pomiędzy wierzącymi. W wersetach od siódmego do dziewiątego Jezus uczy, że no, straszną rzeczą jest grzech przeciwko wierzącemu. Zachęca do tego, żeby tego nie robić i daje taką drastyczną ilustrację odcinania kończyny. Lepiej odciąć kończynę, niż gdzieś tam skończyć w piekle generalnie. I wersety od dziesiątego do czternastego pokazują nam Bożą wolę odnośnie osób, które zgrzeszyły przeciwko innemu wierzącemu. W ten sposób Jezus zachęca wierzących do tego, aby nie odrzucali takiego wierzącego, który pobłądził, ale raczej dążyli do odzyskania go. I w końcu wersety od piętnastego do dwudziestego pokazują nam konkretne kroki, jakie powinny zostać zrobione, żeby pozyskać brata lub siostrę, którzy zgrzeszyli przeciwko innemu wierzącemu. I celem tego działania jest oczywiście doprowadzenie tej osoby do opamiętania. A jeśli to opamiętanie nastąpi, to musi prowadzić to do przebaczenia sprawcy. Ale jeśli opamiętanie z grzechu nie nastąpi, to wtedy niesie to ze sobą różne konsekwencje dla sprawcy, włącznie z wyłączeniem ze zboru, czyli ze wspólnoty wierzących. I w tym kontekście, słuchajcie, pojawia się pytanie, no bardzo praktyczne pytanie. Wtedy podszedł Piotr i zapytał: Panie, ile razy mam wybaczać mojemu bratu, jeśli zgrzeszy przeciwko mnie? Czy aż do siedmiu razy? W zasadzie można powiedzieć, że dwa pytania, no ale one są mniej więcej tego samego dotyczą. Więc jeśli brat, jakiś brat lub siostra zgrzeszył przeciwko mnie, czy zgrzeszyła przeciwko mnie, ale po rozmowie, po pokazaniu tej osobie, że zgrzeszyła przeciwko mnie, o, ta osoba się opamiętała, tak, to czy muszę przebaczyć tej osobie? A jeśli ten brat znowu zgrzeszy przeciwko mnie, a jeśli ta siostra znowu coś złego zrobi w, w mi, tak, to, to czy wtedy, jeśli się opamięta, to znowu mam przebaczyć? Ile razy taka sytuacja może się powtórzyć? A jeśli będzie się powtarzać, to czy jest jakiś limit jak, yy, tego przebaczenia? Piotr poprzez to pytanie stara się dociec, czy istnieje jakaś górna granica, jeśli chodzi o przebaczenie bratu lub siostrze, którzy zgrzeszyli przeciwko nam, ale którzy się opamiętali. I w tym celu Piotr posługuje się liczbą siedem. Ta liczba reprezentuje ten górny limit przebaczenia. Zatem Piotr pyta swojego mistrza o to, czy jest jakiś limit dla przebaczenia bratu lub siostrze, którzy zgrzeszyli przeciwko nam, ale się opamiętali. Więc to jest pierwsza rzecz, pytanie Piotra. Druga kwestia to jest koncepcja przebaczenia. Więc to pytanie, które zadał Piotr, no nie jest pytaniem wyłącznie Piotra. Piotr zwykle mówi za wszystkich. <laughs> Oddaje to, co myślą inni. On się nie boi mówić, tak? Jest pierwszy do tego, żeby mówić. Ale oni wszyscy myśleli w podobny sposób. Tyle, że Piotr właśnie nie bał się mówić o tym głośno, stąd jego pytanie. Tyle, że to pytanie pokazuje nam coś jeszcze. Pokazuje nam coś, co jest ukryte, można powiedzieć, co się kryje za tym pytaniem. Mamy pewne, można powiedzieć, drugie dno. A, a co się tam kryje? No kryje się jakieś określone rozumienie przebaczenia. I to pytanie pokazuje nam, że uczniowie mają takie, jakąś koncepcję tego, jak to przebaczenie rozumieć, więc to pytanie, w jaki sposób nam te założenia, ta, tę koncepcję obnaża, pokazuje. Co zatem możemy powiedzieć o tym, jak uczniowie rozumieli przebaczenie? No jeśli Piotr pyta się o górny limit ilości przebaczenia, znaczy, że uczniowie rozumieją, że przebaczenie musi pozostawić za sobą jakiś ślad. Tak jak mówimy, że w internecie nic nie ginie, że zawsze zostaje jakiś ślad cyfrowy po naszej aktywności. Tak samo według uczniów powinno być z przebaczeniem. Oczywiście możemy wyczyścić pewne rzeczy, ale gdzieś ten ślad powinien zostać odnotowany. Także my przebaczyliśmy temu konkretnemu bratu lub siostrze.
Gdzieś ta informacja powinna być przechowywana. Nie można o tym zapomnieć, tak? Musi to być zanotowane, podliczone, żeby wiedzieć, czy ten górny limit został przekroczony i kiedy zostaje <laughs> przekroczony. Czy też nie. A jeśli taki ślad istnieje, to zawsze można do niego wrócić i powołać się na ten zapis, na ten ślad. Możemy sobie wyobrazić taką sytuację. Mamy dwóch braci w Panu, w Panu, w Panu, tak? Jeden jest sprawcą a, jak grzechu, a drugi jest tym poszkodowanym. I poszkodowany mówi do sprawcy, który kolejny raz w jakiś sposób zgrzeszył przeciwko niemu. Więc mówi: o zobacz, bracie, zgrzeszyłeś wobec mnie kolejny raz. <clears throat> Zgrzeszyłeś wobec mnie w taki sposób i to jeszcze zrobiłeś, i do tego później jeszcze dodałeś. W tym wszystkim byłem wobec ciebie cierpliwy, ale teraz już koniec. <laughs> Tak, limit się wyczerpał. Osiągnąłeś limit przebaczenia z mojej strony, więc już nie muszę tobie przebaczać. Swój obowiązek wypełniłem wcześniej, przebaczając tobie te wcześniejsze razy, a teraz, jak już przekroczyłeś limit przebaczenia z mojej strony, to koniec. Nie ma więcej przebaczenia, zabiera się swoi, ze swoimi przeprosinami, ze swoim opamiętaniem. I to pokazuje nam, że wtedy przebaczenie już nie jest koniecznością, nie jest żadnym obowiązkiem. Więc wydaje się, że dla uczniów Jezusa czy dla Żydów przebaczenie jest obowiązkiem, ale można powiedzieć warunkowym, do pewnego momentu, do pewnego stopnia, do siedmiu razy. A gdy ten limit zostanie osiągnięty, to kwestia przebaczenia jest wyłącznie kwestią ich dobrej woli, ich chęci lub nie, dobrego humoru. Gdy ten limit zostanie już osiągnięty, wtedy nie są już w ogóle zobligowani do przebaczenia. Mogą przebaczać, ale nie muszą. Poza tym uczniom wydaje się, że ta liczba przebaczenia, liczba siedem, no wyraża taką hojność w przebaczeniu. Tak, ogrom miłosierdzia, hojność miłosierdzia wydaje. Wydaje się im się, że, ten, że jeśli ustawią limit na siedem przebaczeń, to w ten sposób okażą się bardzo wyrozumiali i miłosierni. Późniejsza literatura rabiniczna mówi o liczbie trzy. Więc kiedy Piotr mówi siedem, to, to, to naprawdę wychodzi poza, poza, poza te, te, te żydowskie, można powiedzieć, limity. Okazuje naprawdę wielkie miłosierdzie w jego mniemaniu. Ale tak naprawdę ta, ta liczba nie wyraża bogactwa miłosierdzia, czy ich miłosierdzia, lecz zupełnie odwrotnie. Wyraża ubóstwo miłosierdzia. Ponieważ jeśli stawiasz górną granicę miłosierdzia na liczbie siedem, czy też trzy, tak? To naprawdę pokazujesz, to tak naprawdę pokazujesz, jak bardzo ograniczone jest to miłosierdzie. Pokazujesz, jak mało tego miłosierdzia masz. Więc przebaczenie dla uczniów Jezusa miało pewne ograniczenia. Musiał zostać ślad po grzechu, ale też opamiętanie sprawcy nie obligowało ich do przebaczenia, jeżeli, jeżeli ten limit został w jakiś sposób wyczerpany. Więc nie było tam przestrzeni dla, dla wielkiego miłosierdzia. Raczej tego miłosierdzia było mniej niż więcej, więc pod każdym względem to przebaczenie w jakiś sposób było ograniczone, czy to wybaczenie. Jak Jezus na to odpowiada, czy odpowiedź Jezusa? No dwudziesty werset mówi nam, Jezus odpowiedział, mówię ci nie aż do siedmiu razy, lecz do siedemdziesięciu razy siedem. Więc pojawia się kolejna liczba. Nasze tłumaczenie mówi o siedemdziesięciu razy siedem, ale równie dobrze można to przetłumaczyć jako siedemdziesiąt siedem razy. Skąd taka liczba? Być może, słuchajcie, jest to powiązane z wersetem, który omawialiśmy, no, odwoływaliśmy się do którego odwoływaliśmy tydzień temu. Z pierwszej Księgi Mojżeszowej, czwartego rozdziału, dwudziestego czwartego wersetu. Kain miał być pomszczony surowo, razy siedem. Ja, Lamech, surowiej siedemdziesiąt siedem. W Septuagincie, czyli w greckim tłumaczeniu yy, Starego Testamentu, jest dokładnie ta sama liczba, o której mówi Jezus. W zasadzie w tym fragmencie są dwie liczby, tak? I siedem, i siedemdziesiąt siedem, czy siedemdziesiąt razy siedem. To kwestia tłumaczenia. Yy, więc, więc Piotr mówi o siedmiokrotnym przebaczeniu, a Jezus mówi, że nie. Że trzeba w przeciwieństwie do Lamecha nie być surowszym, ale bardziej miłosiernym. Ale co Jezus ma na myśli przez tę liczbę? Czy traktować ją dosłownie, czy symbolicznie? Można zadać sobie pytanie, co Lamech miał na myśli, kiedy mówił o liczbie siedemdziesiąt siedem? No raczej Lamech nie miał na myśli dosłownej liczby. No bo jak zmierzyć to, o czym on mówi? Prawda, że, że, że Lamech ma być pomszczony surowie siedemdziesiąt siedem razy. Więc, więc jak, jak to zmierzyć, jak to o, o, obliczyć?
Dla niego to było to, był to wyraz tego, że przeciwko, przestępstwo przeciwko niemu miało być traktowane w dużo bardziej surowy sposób niż w stosunku do Kaina. Więc wydaje się, że tak samo trzeba potraktować to, co powiedział Jezus. Nie chodzi tu o przesunięcie dalej tej górnej granicy. Ta liczba sprawia, że tej granicy górnej nie ma. siedemdziesiąt siedem to jest dużo więcej niż siedem, ale generalnie chodzi o to, że tej granicy nie ma. Przebaczenie, o jakim mówi Jezus, wymaga dużo większego miłosierdzia, takiego, które nie ma tej granicy górnej. Tym samym Jezus mówi, że trzeba przebaczać nie siedem razy, ale za każdym razem, kiedy brat lub siostra zgrzeszą przeciwko nam i opamiętają się z tego grzechu. Nie wolno tu stawiać ani wyznaczać limitów. Wierzący mają obowiązek przebaczyć za każdym razem. Podobieństwo Jezusa. Jezus, przy, przypowieść Jezusa. Dalej w tej historii widzimy, że Jezus posługuje się podobieństwem, którego celem jest pokazanie, że tylko taka postawa odnośnie przebaczenia jest właściwa w Bożym Królestwie, a każda inna jest zła. Więc mówi o przypowieść o tym królu, który daruje dług tego dłużnika, który był mu winien. Tam jest napisane sześćdziesiąt milionów denarów. Żeby to przełożyć na, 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 na dzisiejszą wartość, tam w literackim tłumaczeniu jest podane, że w komentarzu, w przypisie, że yy, ta kwota yy, była potrzebna, żeby zatrudnić szesnaście i pół tysiąca pracowników przez dziesięć lat. Ogromna kwota, tak? szesnaście i pół tysiąca pracowników przez dziesięć lat, więc, więc to jest naprawdę ogromna kwota. sto denarów, no to jest jeden pracownik na sto dni. Więc jest bardzo mała w porównaniu do, do tej kwoty sześćdziesięciu milionów denarów. Więc interpretacja tego podobieństwa jest, no wydaje mi się, bardzo prosta. Bóg w Chrystusie przebaczył nam nasz dług, a nasz dług był niewyobrażalnie wielki. Nie byliśmy w stanie spłacić naszego długu, ale kiedy zawołaliśmy do Boga o miłosierdzie, to On jako miłosierny Bóg okazał nam ogrom swego miłosierdzia i darował nam w Chrystusie całość naszego długu względem Niego. W związku z tym, jeśli jakiś brat lub siostra zgrzeszą przeciwko nam, to ich dług jest niewspółmiernie malutki. Jest jak główka szpilki w porównaniu do oceanu naszego długu wobec Boga. Dlatego tym bardziej powinniśmy okazać nasze miłosierdzie jako odpowiedź na miłosierdzie okazane nam przez Boga.
Więc najprościej mówiąc, ten, któremu przebaczono ogromny dług, ten niewyobrażalny, niewielki dług, powinien też przebaczyć tym, którzy są jego dłużnikami, ale ich dług oczywiście jest niewspółmiernie mniejszy. I to jest zasada, która panuje w Bożym Królestwie. A ponieważ Boże miłosierdzie okazane nam w Chrystusie jest tak ogromne, tak niepojęte, dlatego nasze miłosierdzie powinno też takim być. W związku z tym Jezus wskazuje na konieczność przebaczenia bratu lub siostrze z całego serca. I to jest rodzaj przebaczenia, jakiego oczekuje Jezus od swoich uczniów. Przebaczenie z serca nie wyznacza limitów, nie wyznacza górnych granic. Przebaczenie z serca jest tak hojne, tak miłosierne, że jest gotowe przebaczyć każdy grzech popełniony przez brata lub siostrę, którzy oczywiście się opamiętali. Więc Pan Jezus uczy nas, że przebaczenie bratu lub siostrze, którzy zgrzeszyli przeciwko nam, ale którzy się opamiętali ze swojego grzechu, no jest, można powiedzieć, i obowiązkiem, i przywilejem chrześcijanina. Dlaczego? Ponieważ chrześcijanin to osoba, której przebaczono ogromny dług, której Bóg przebaczył ogromny dług. Dlatego jest to z jednej strony i obowiązek, i przywilej. Skoro Bóg nam przebaczył, kiedy do Niego wołaliśmy o miłosierdzie, to i my powinniśmy przebaczyć tym, którzy wołają do nas o nasze miło-, o, o miłosierdzie. To miłosierdzie, to przebaczenie bratu lub siostrze powinno wynikać z przebaczenia właśnie, jakie otrzymaliśmy przez Pana Jezusa Chrystusa. A to przebaczenie, jakie mamy przez Chrystusa, jest ogromnym przebaczeniem. Nasz dług był ogromny. Apostoł Paweł uczy nas, że Chrystus przez swoją śmierć, Chrystus swoją krwią przelaną na Golgocie wymazał cały, nie część, cały list dłużny, który zwracał się przeciwko nam ze swoimi wymaganiami. I ten dłuż, list dłużny mówił, pokazywał, jak ogromny jest ten dług, nasz dług. I na tym, na tym, w tym liście były zapisane zarówno małe debeciki, tak, w cudzysłowie, czy mały dług, jak i, jak i duże, jak i duże sumy. Ale Chrystus usunął to całkowicie, kiedy uwierzyliśmy w Niego. Natomiast Jan w swoim pierwszym liście przypomina nam, że jako chrześcijanie ciągle mamy problem z grzechem. Może nie taki jak przed nawróceniem, ale, ale mamy problem z grzechem, ponieważ upadamy i dlatego jesteśmy ludźmi, którzy ciągle potrzebują przebaczenia.
Jan napisał w pierwszym liście, w pierwszym rozdziale, w dziewiątym wersecie: jeśli przyznajemy się do naszych grzechów, On jest wierny i sprawiedliwy, przebaczy nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Przez zaufanie Chrystusowi, przez wiarę w Niego zostaliśmy cali oczyszczeni z grzechu. Ale chodzenie w tym świecie pełnym pyłu grzechu, można powiedzieć, sprawia, że nasze nogi wymagają codziennego mycia. Dlatego kiedy wyznajemy Ojcu w niebie nasze grzechy, kiedy upamiętujemy się z grzechu, to On nam przebacza i oczyszcza nas z tego, z tego codziennego pyłu, brudu, który zebraliśmy. Dlatego przebaczenie jest stylem życia chrześcijanina. Doświadczanie przebaczenia jest codziennością chrześcijanina. W związku z tym tą codziennością też powinno być nie tylko przyjmowanie przebaczenia, ale też i dawanie przebaczenia. Szczodre, hojne dawanie przebaczenia, tak jak my je hojnie przyjmujemy. Więc w tym przypadku chrześcijanin jest osobą, która szczodrze, która hojnie przebacza innym, a szczególnie swoim braciom i siostrom, którzy opamiętali się z grzechu. Z powodu tego, co Chrystus uczynił dla nas przez swój krzyż, możemy powiedzieć, że jesteśmy dłużnikami Chrystusa. On spłacił nas, nasz dług i w pewnym sensie uczynił nas swoimi dłużnikami. I Chrystus mówi, on nie chce, żebyśmy spłacali ten dług. To już zostało wymazane, ale on mówi, abyśmy przebaczali, abyśmy wybaczali tak, jak On wybaczył nam. Abyśmy Jego naśladowali właśnie w tym, miło-, w miłosierdziu. To jest Jego nakaz. I też, kiedy modlimy się modlitwą pańską, to też Pan Jezus, poniekąd to On nauczył nas tej modlitwy, przypomina nam, że właśnie to przebaczenie jest, jest ważne, jest bardzo ważne. Wołamy i przebacz winy nam, tak? Tak jak my wobec nas winnym przebaczyliśmy. Jako chrześcijanie nie, nie możemy tylko i wyłącznie przyjmować przebaczenia. Musimy je dawać. Musimy szczodrze, hojnie dawać tym wszystkim, którzy przeciwko nam w jakiś sposób zawinili. Czy jesteśmy gotowi na to? Musimy pamiętać, że przebaczenie jest kosztowne. Przebaczenie czy wybaczenie to nie jest od tak wstryknięcie, ale to jest, no to jest pewien koszt, tak? I ten koszt czasami jest wielki, czasami jest mniejszy, ale zawsze jest kosztem.
Zatem jako chrześcijanie no mamy obowiązek i przywilej zarazem, aby wybaczać braciom i siostrom, którzy przeciwko nam zgrzeszyli, ale się opamiętali. Jeśli jest opamiętanie, słuchajcie, Chrystus uczy, musimy przebaczyć, musimy wybaczyć. Musimy przyjąć tę osobę z powrotem, tak jakby nic nie zrobiła. Generalnie. Tak jakby to się nie, nie, nie dokonało. To nie jest łatwe, ale to może na inny, inny raz. Więc biada nam, jeśli tego nie, nie zrobimy. Jeżeli nie będziemy tak postępować. Czy jesteś osobą, której grzechy zostały przebaczone? Czy doświadczyłeś tego przebaczenia, o którym jest mowa właśnie w tym podobieństwie? Cały dług. Bóg, Bóg, no ten król, tak? Ale ten, można powiedzieć, że to, ta, ten król reprezentuje Boga, jest gotowy przebaczyć wszystko. Uwolnić dłużnika całkowicie. Dlatego, że jego syn, Boży Syn, zapłacił cenę, zapłaci, spłacił ten dług. Więc Chrystus, więc Bóg uwa- chce uwolnić każdego, kto zaufa Chrystusowi. Czy doświadczyłeś tego przebaczenia, tego uwolnienia od tego długu, od tego ciężaru? Jeżeli nie, to zachęcam Ciebie, wzywam Ciebie, żebyś przyszedł do Boga, który jest Bogiem wielce miłosiernym, wielce łaskawym, który jest w stanie i chce przebaczyć Twój grzech. Przyjdź przez Pana Jezusa Chrystusa, myśląc, myśląc, no, opierając się na tym, co Pan Jezus Chrystus uczynił na Golgocie, że On wziął na siebie Twoje winy, zapłacił cenę za Twój grzech. W związku z tym Ty możesz przyjść do Ojca na, na tej podstawie i prosić o przebaczenie, o uwolnienie. Skorzystaj z tego. Wykorzystaj tę, tę łaskawość Boga. Amen. Pomódlmy się.